Makaron konjac będzie testowany na poziom glukozy we krwi. Miałem wiele zapytań odnośnie tego produktu. No to go właśnie testuję. Powiem szczerze, pierwszy raz. No wcześniej w ogóle nie spojrzałem na niego, bo wyglądał trochę dziwnie. Kosztował też trochę dużo, ale sprawdzę. Czy wiedzieliście, z czego on jest zrobiony? No, zrobiony z wody. A jaki ma skład? Nie ma węglowodanów dużo, ale też mnie ciekawi smak w tym rosole. No rosół tutaj, wyjąłem wszystkie marchewki, żeby nie było. Rosół z kaczki, tłusty. No, ale samego makaronu też nie wciągacie. Rosół nie podciągnie mi na pewno. Mierzymy poziom cukru we krwi po zjedzeniu kondziaka. Minęło kilka godzin. Sprawdźmy, co mój sensor mówi. Po zjedzeniu kon, konjac. Makaronu konjac. Chyba tak się wymawia. Plus dziesięć to maksymalnie, praktycznie niezauważalny wzrost. No świetnie, ale czego się spodziewać, jak przeczytasz skład i widzisz dziewięćdziesiąt parę procent wody. Ten rosół zmienił trochę konsystencję, trochę pochrupało w tych ustach. No taka galareta. No nie jest źle, no możemy jeść do woli, bo to jest niskokaloryczne. W smaku ocencie sami. Osoby na diecie keto, insulinooporni, cukrzycy, tak dla tego makaronu.